Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie pokażę Wam niezwykle stylowe i klimatyczne wnętrze przedwojennego domu.
Cześć, jestem Asia, jestem absolwentką ASP we Wrocławiu. Skończyłam kierunek architektury wnętrz i wzornictwa przemysłowego. Zawodowo zajmuję się projektowaniem wnętrz. Dom, w którym mieszkamy, pochodzi z 1934 roku i mieści się w najstarszej dzielnicy Legnicy. Początkowo na każdym piętrze było osobne mieszkanie. Z racji tego, że dom jest stary, staraliśmy się zachować jak najwięcej oryginalnych elementów i stąd belki konstrukcyjne, stare podłogi w sypialniach, przemalowane na kolor biały. Teraz dom jest podzielony na dwie części, ma dwa osobne wejścia. Parter zajmują moi rodzice, a od pierwszego piętra wzwyż zajmujemy dom my, czyli ja, mój mąż i dzieci. Z rodzicami dzielimy ogród, w którym możemy spędzać wspólnie rodzinny czas.
Zaczynamy wyjątkowo, bo nie przy drzwiach, tylko na schodach. Wejście do domu jest na dole, a tutaj mamy klatkę schodową. Na ścianie stara cegła, a tu oryginalne schody, które zostały odpowiednio odświeżone. Mają piękny niebieski kolor, zostały pomalowane farbą poliuretanową, która jest odporna, ale dodatkowo na wszelki wypadek na stopniach są też filce. I czas mija, a ze schodami nic się nie dzieje, więc zdecydowanie jest to dobry sposób. Na drugim piętrze jest sypialnia, pokoje dziecięce i druga łazienka. Ale my zaczynamy tutaj, od salonu z kuchnią. Pokażę Wam rozkład pomieszczeń, bo chociaż mam dla Was rzuty, to na nich nie zawsze wszystko jest oczywiste. A tutaj jest łazienka. Dalej, jakbym poszła prosto, wyjdę na balkon. Po mojej prawej stronie kuchnia. A teraz chodźcie tu, gdzie mamy bibliotekę z miejscem do pracy. Z drugiej strony salon, przestrzeń do wypoczynku. Tutaj <laughs> miejsce do gimnastyki. Za nim jadalnia z dużym stołem, a tam oczywiście kuchnia.
Teraz jesteśmy w części naszego salonu, którą potocznie nazywamy biblioteką, ze względu na książki, które się tutaj znajdują. Postanowiliśmy zamontować tutaj regały w kolorze beżowym i takiego samego koloru użyć do pomalowania ściany. W ten sposób unikamy wizualnego chaosu, bo na pierwszy plan wybijają się tylko książki oraz rzeczy, które są ustawione na półkach. Ściana razem z regałami pozostają dla tych rzeczy tłem. Mamy tutaj też małe biurko, przy którym możemy popracować, kiedy jest taka potrzeba, oraz mój ulubiony fotel, na którym uwielbiam czytać książki. Lampa, która jest nad fotelem, może być przesunięta nad biurko. Dzięki temu możemy oświetlić sobie miejsce do pracy.
Tu mamy pianino zostawione przez poprzednich właścicieli. Świetnie klimatem pasuje do tego wnętrza, a na nim bardzo ciekawe dekoracje. Tu suszone rośliny, które są super opcją, bo nie tylko pięknie wyglądają, ale też mogą postać dłużej niż żywe kwiaty.
Buteleczki stoją na tacy i taca jest świetnym sposobem na uporządkowanie dekoracji, już Wam o tym wspominałam. Tutaj jak dostawimy świeczkę, wszystko będzie dalej zamkniętą kompozycją, daje spore możliwości. Dalej mamy ramy, bez żadnego <laughs> wyposażenia w środku. Nie ma tu lustra, obrazów, plakatów, jest pusta przestrzeń, a mimo to sama rama też może być piękną dekoracją, zwłaszcza gdy jest pomalowana na taki fantastyczny kolor. A to taka głowa, pamiątka ze studiów Asi. Zabawki są przeważnie nieodłącznym elementem salonów, tam gdzie mieszkają dzieci. I można sobie z tym różnie radzić, na przykład nie przejmować się albo ciągle sprzątać, ale można też na przykład wymyślić jakieś sprytne schowki w salonie, które ułatwią to sprzątanie, albo dobrać takie zabawki, które będą do salonu pasowały. I pod tym kątem świetnie się sprawdzą zabawki drewniane, które przeważnie sprzyjają wrażeniom estetycznym i mają dość neutralne, naturalne kolory. Tu za mną jest też ciekawy przykład pudełek w kształcie klocków Lego. Są czarne, więc ładnie się tu wtapiają i tak naprawdę patrząc na tę ścianę nie pomyślelibyśmy o tym, że na dole mogą być zabawki. A można też wybrać takie zabawki, które same w sobie będą dekoracją, jak ten samochód. W części wypoczynkowej mamy nie tylko wygodną sofę i fotele, ale też kilka sprytnych patentów, którymi warto się zainspirować. I na mnie duże wrażenie zrobił stolik, który ma duży blat, a ten blat jest zdejmowany. Nie będę teraz ściągać książek, tylko Wam powiem, że tu są uchwyty z dwóch stron i to się podnosi do góry. W środku jest sporo przestrzeni do przechowywania i tam są schowane gry planszowe. Dalej mamy fotel, a przy nim taki mały koszyczek tutaj podwieszony. Nie rzuca się w oczy, zarazem koszyczek stylem pasuje do wnętrza i w środku są ukryte wszystkie piloty, które warto mieć pod ręką, ale niekoniecznie chcemy na nie cały czas patrzeć. I tu dalej jeszcze taka fajna dekoracja, owieczka. Wygląda ładnie, a przy tym pełni funkcję praktyczną, gdyż jej wełna to podkładki filcowe pod kubki. Na tej ścianie jest duży telewizor przypominający ramę, jest powieszony jak rama równo przy ścianie i nawet wyświetla się teraz piękne zdjęcie, które równie dobrze mogłoby być wywołane. A gdzie konsola do gier? Dekoder? Wszystko poukrywane tutaj w szafce. W razie potrzeby wystarczy uchylić i można korzystać. Ale chyba nikt nie chce spędzić życia przed telewizorem, dlatego dobrze jest urządzać dom w taki sposób, by móc spędzać w nim czas różnorodnie. I tutaj jak najbardziej jest taka możliwość. Są przeróżne sprzęty do ćwiczeń. Tu można się podciągać, tu trampolina, tam różne obręcze, są materace. Dzieci chodzą na zajęcia z akrobatyki, ale mogą trenować nie tylko na nich, ale również w domu.
W części jadalnianej jest duży stół, robiony na zamówienie. Teraz przy nim stoi 6 krzeseł, ale myślę, że 8 osób spokojnie, komfortowo może tu usiąść. I za stołem jest witrynka, w której znajdują się między innymi rodzinne pamiątki. Podłoga w salonie to dębowa deska, która została po poprzednich właścicielach, ale została wycyklinowana i nowy lakier, który został na niej położony, jest matowy z efektem surowego drewna. Tymczasem w kuchni, na podłodze, mamy już coś innego, ale nie kafelki, co się najczęściej zdarza, ale mikrocement. To rozwiązanie, które pomaga uniknąć fug, więc jeżeli nie lubicie ich czyścić, to może być coś dla Was. Pomiędzy salonem a kuchnią mamy takie przejście. Tu jest trochę niższy strop i całe to przejście zostało pomalowane na czarno, co mocno wydziela. Co więcej, jest też fajnym odcięciem dla listew przypodłogowych, które tu są ścięte i nie mają już dalej kontynuacji. A dzięki temu, że listwy są czarne i tu jest czarno, to to wszystko super ze sobą współgra. Tu pod blatem jest proste, ale sprytne rozwiązanie. Mamy gniazdko, do którego można podłączyć ładowarki, a same ładowarki są ukryte w koszyczku. Ładując telefon też można go tu odłożyć i dzięki temu całe kłębowisko kabli jest tu ukryte i to miejsce ładowania wygląda po prostu znacznie ładniej. W kuchni mamy połączone dwa rodzaje frontów. Na górze niebieskie, na dole drewniane. I to są fronty polskiej marki Fropt, która specjalizuje się w robieniu ich właśnie do mebli z Ikei. Dzięki temu mamy jeszcze większe możliwości personalizowania naszych kuchni modułowych. Blat kuchenny jest z konglomeratu i on nie jest śnieżno-biały, tylko taki kremowy, a pod nim są szuflady i tu w jednej z nich jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Zestaw garnków, które nie mają rączek ani dopasowanych pokrywek, tylko pokrywka ma takie schodki i pasuje do kilku rozmiarów garnków, więc można mieć tych pokrywek mniej. Natomiast do garnków są osobne uchwyty, które się po prostu zaczepia. Dzięki temu, że uchwyty są osobno i można mieć mniej pokrywek, to całość też łatwiej przechowywać. I zamiast całej szuflady garnków, to tu mamy tylko takie dwa komplety, to zajmuje pół szuflady i wydaje się być naprawdę uniwersalne i wygodne. Często spotykam się z Waszymi obawami dotyczącymi czarnego wyposażenia łazienki, bo na czarnym najlepiej widać osad z kamienia, który jest biały. I pokazywałam Wam już kiedyś czarne umywalki, które jednak były idealnie wypolerowane, gładkie i jeszcze często miały jakieś wzory typu takie białe ślady a la marmur.
I właściciele mówili, że tego problemu osadu z kamienia zdecydowanie nie ma. Tym razem zapytałam Asię o wrażenia i Asia powiedziała, że tu już tak idealnie nie jest, bo w momencie, kiedy ma umywalkę matową, a nie błyszczącą, która nie jest aż tak wypolerowana, to faktycznie trudniej ją doczyścić i po prostu trzeba się trochę z tym kamieniem pogodzić. Więc jeżeli to jest coś, na co zdecydowanie nie możecie patrzeć, nie wybierajcie takich umywalek. Ale jeżeli te umywalki Wam się podobają i możecie potraktować kamień jako taką delikatną patynę nadającą im charakteru, no to w porządku. Moim zdaniem ta łazienka wygląda świetnie i zdecydowanie to, że na czarnym kamień trochę bardziej widać, nie odbiera jej wcale uroku. W tym miejscu we wnęce kiedyś był kaloryfer, ale został zlikwidowany, a nowy znajduje się tu już wyżej. Dlatego wnękę można było wykorzystać w inny sposób. I w środku udało się ukryć pokrętło od kaloryfera. Dzięki temu nie jest tutaj na zewnątrz, a stylem trochę nie pasuje do tego surowego charakteru, więc fajnie, że jest ukryte. Natomiast pozostałe półki to typowe wyposażenie łazienek, a sam front to sklejka, która została pokryta mikrocementem, tak jak ściana, dzięki czemu ładnie się tutaj wtapia. Jesteśmy już na drugim piętrze i tutaj drzwi do poszczególnych pokoi są białe od strony korytarza i kolorowe od wewnątrz. Za każdym razem jest to inny kolor, to od strony klatki schodowej taki bardzo delikatny, a pozostałe za chwilę Wam pokażę. Tu mamy łazienkę, pokój syna, sypialnię rodziców, dalej jeszcze pokój córki, a na końcu drzwi, które wyłamują się z dotychczasowego schematu do garderoby, kolorowe również od strony korytarza i tu jeszcze są drzwi na poddasze, które dopiero będzie remontowane i Asia na pewno zrelacjonuje to na swoim Instagramie, więc zachęcam do obserwowania.
Teraz jesteśmy w pokoju mojego czteroletniego syna Tymka. Pokój jest najmniejszy ze wszystkich sypialni. Chciałam tutaj wydzielić mu taką strefę do spania i oddzielić ją właśnie granatowym kolorem. Tę ścianę malowałam trzema kolorami, granatowym i dwoma odcieniami szarości. Użyłam do tego farb kredowych dostosowanych do malowania ścian i malowałam to pędzlem suchym, a czasami używałam troszeczkę wody, żeby zrobić ładne rozmycie i przejście między kolorami.
Urządzenie małego pokoju dla dziecka zawsze jest wyzwaniem, a tu dodatkowo mamy jeszcze skosy. Jak można zagospodarować przestrzeń pod nimi? Oczywiście najlepiej na przechowywanie. I do pokoju dziecięcego świetnie się sprawdzą meble z takimi pojemnikami, które można wyjąć.
i postawić na środku, czy nawet w innym pokoju, ale przede wszystkim tam, gdzie sufit jest trochę wyżej i wstając podczas zabawy nie uderzymy się o niego głową. I owszem, dzieci czasem są małe i nie robi im to dużej różnicy, ale dorośli też się bawią z dziećmi, <laughs> lepiej zadbać o swoje bezpieczeństwo. To nie musi być taki mebel, można również posiłkować się po prostu pudełkami i to też sprawdzi się równie dobrze. Tu mamy ciąg komunikacyjny między drzwiami a łóżkiem, więc nie ma możliwości wstawić pełnowymiarowej szafy, bo nie byłoby jak przejść i za bardzo by zdominowała przestrzeń. To taka sytuacja jak w korytarzach. Czy wtedy trzeba zrezygnować z miejsca do przechowywania? Zdecydowanie nie. Trzeba tylko wybrać odpowiednio płytkie meble, tak jak te szafki tutaj. Drzwi od strony pokoju Tymka są pomalowane na taki piękny odcień. Kolor drzwi do swojego pokoju wybierała Tosia, bardzo piękny, intensywny odcień. I zaraz obok drzwi mamy stary mebel, który jest dość charakterystyczny i na pewno już go kiedyś widzieliście, ale w zupełnie innej wersji na wysoki połysk. Tutaj mamy szarość, a półki zostały zasłonięte zasłonką, żeby ukryć cały rozgardiaż i pokój wyglądał na bardziej uporządkowany. Zamiast tradycyjnego biurka jest stary sekretarzyk, pięknie zdobiony z rozkładanym blatem. Gdy go rozłożymy, tu mamy półeczki, na których możemy ustawić dużo rzeczy, a po zamknięciu blatu niczego nie widać, więc to znowu podobna funkcja sprzyjająca utrzymaniu porządku w pokoju. W rogu pokoju jest domek do zabawy, ale gdyby go nie było, podobną funkcję mogłaby pełnić ta szafa. Szafa domek. W środku na poszczególnych półkach zamiast ubrań można by ułożyć mebelki i myślę, że lalki z przyjemnością by tu zamieszkały. Spójrzcie na łóżko z baldachimem. Wyglądają naprawdę baśniowo. I zwróćcie uwagę na kolory, które tu się pojawiają. Mamy niebieski, szary, różowy, ale każdy z nich jest stonowany, zgaszony. To nie są takie jaskrawe, krzykliwe barwy, jak możemy kojarzyć z produktami dla dzieci. Niestety producenci często po takie jaskrawe kolory sięgają, bo one po prostu przyciągają wzrok dzieci. Tylko prawda jest taka, że przy takich zgaszonych kolorach łatwiej odpoczywać i wnętrza są takie spokojniejsze, a zdecydowanie to nie przeszkadza w urządzeniu bardzo przyjemnego pokoju dla dziecka. Dlatego czasem warto wyjść z tych schematów i niekoniecznie sięgać po kolory kojarzone z dziećmi. Możemy urządzić fantastyczny pokój dla dziecka, korzystając z tych kolorów kojarzonych z dorosłymi. Wnęka z łóżkiem, podobnie jak w pokoju syna, została pomalowana ciemnym kolorem, żeby wydzielić tę przestrzeń. I również pojawia się tutaj ten efekt chmurek, a co więcej, w tym miejscu mamy belki i za belką Na górze pod sufitem tą poziomą jest ukryta szyna, dzięki czemu możemy powiesić tutaj zasłonki i zupełnie oddzielić tę część od reszty pokoju. Sypialnia jest przestronna i tutaj za łóżkiem wnęka również została pomalowana ciemniejszym kolorem, tak jak u dzieci. I ten sam kolor chyba, albo bardzo podobny, został powtórzony również w tej części w formie takiej bardzo nierównej, artystycznej lamperii, która idzie nie tylko przez drzwi, ale też na tej ścianie za szafkami. A te meble to sosnowe szafki Iwar, które już nieraz Wam pokazywałam w innych mieszkaniach. Są właśnie o tyle uniwersalne, że można je pomalować i dostosować do danego wnętrza, więc mogą bardzo zmieniać swój styl. W tym przypadku są to szafki głębokie, których normalnie się nie wiesza, ale tutaj zostały dodatkowo wzmocnione. I to też taka informacja dla Was, żeby zawsze mieć z tyłu głowy, że czasem widzimy jakieś rozwiązania w internecie, ale nieomówione i możemy się nimi zainspirować, powtórzyć coś tak, żeby wyglądało tak samo, ale nie wiedząc właśnie o takim wzmocnieniu, możemy powiesić po prostu w sposób niebezpieczny. Dlatego zawsze bądźcie ostrożni i patrzcie do instrukcji. Kiedyś dużo Wam mówiłam o szufladach, ostatnio mam etap polecania Wam wózeczków, więc tu chętnie wskażę na kolejny sposób zastosowania, czyli po prostu jako półki na książki. Dobranie odpowiedniego rozmiaru dywanu do wnętrza często jest nie lada wyzwaniem. Nie wiadomo, czy powinien być taki, żeby stanęło na nim całe łóżko i żeby jeszcze wystawał, czy wystarczy, jak będzie tylko przed łóżkiem. I tu mamy przykład fajnej inspiracji, gdzie dywan jest częściowo pod łóżkiem, częściowo wystaje. Wygląda to fajnie, więc jeżeli szukacie pomysłu, możecie się od razu zainspirować. Drzwi do łazienki są błękitne, a wokół nich taka ciemniejsza ramka. I ten kolor został pociągnięty również na listwach przypodłogowych, a sama podłoga jest z mikrocementu, tak jak w kuchni. Szafki pod umywalkami to system metod kuchenny, ale jak widać może sprawdzać się również w łazience. To są szuflady, na końcu jest ukryta pralka za frontem, a całość została obudowana sklejką pomalowaną na niebiesko, co mocno podkreśla charakter i styl tego domu. W rogu jest wanna wolno stojąca i wanny wolno stojące często kojarzą się z dużymi przestrzeniami. A prawda jest taka, że czasem właśnie lepiej odnajdą się w tych niedużych łazienkach. I tutaj niestety to nie było takie proste, żeby wybrać odpowiednią wannę ze względu na belkę, która tu wystaje, więc wanna musiała być albo krótsza, albo węższa. No i ostatecznie stanęło na wannie wolno stojącej, co rozwiązało trochę problem kolidującej belki. I jeżeli będziecie się decydować na takie rozwiązanie, to od razu zwrócę Waszą uwagę, że jeżeli ustawicie wannę tak, by nie przylegała bezpośrednio do ściany, to łatwiej będzie za nią przejechać mopem.
Tym razem to już wszystko. Czekam na Wasze komentarze, a jeśli film Wam się spodobał, to nie tylko zostawcie łapkę w górę, ale też podeślijcie link znajomym. Tymczasem ja zostawię Wam linki w opisie filmu, m.in. do naszego Instagrama, na który serdecznie zapraszam, ale też do Instagrama Asi, na którym pewnie już wkrótce pojawi się relacja z remontu poddasza. Póki co żegnam się z Wami, mam nadzieję, że subskrybujecie Wnętrza Zewnętrza i zobaczymy się już wkrótce w kolejnym materiale. Pa, pa!